Protesty rolników rozlały się po Francji. Niemcy też ruszają na ulice. Rolnicy oszukani przez państwową spółkę.
Prowadzić tą uprawę dwa lata. I słuchajcie, po tych dwóch latach Małopolska Hodowla Roślin stwierdza, że materiału nie odbierze. Małopolska Hodowla Roślin należąca do Krajowej Grupy Spożywczej w d ma umowy, które podpisała z rolnikami.
Mocne słowa Kołodziejczaka o protestach rolników.
Ja nie dam się wkręcić w biadolenie rolników, w to biadolenie.
To było chyba jakieś nieporozumienie, co, Michałku? Co zrobiłeś, jak byłeś wiceministrem rolnictwa? Nic. Rolnicy biadolą, Grecy biadolą, Francuzi biadolą. Ty udajesz, że nie widzisz, że nie słyszysz.
Europa znów staje w ogniu rolniczego buntu. Od Francji po Niemcy rolnicy wychodzą na ulice, blokują drogi, wyjeżdżają traktorami pod urzędy i jasno mówią, że mają dość decyzji podejmowanych ponad ich głowami. Protesty nie są już pojedynczymi akcjami. Układają się w jeden, coraz bardziej skoordynowany sprzeciw wobec polityki Unii Europejskiej i rządów narodowych, która w oczach producentów żywności prowadzi do likwidacji lokalnego rolnictwa. We Francji gniew wybuchł z pełną siłą po decyzjach o masowym uboju bydła w związku z wykryciem grudkowatej choroby skóry. Rolnicy mówią wprost, że państwo kazało im zniszczyć dorobek życia. W wielu regionach wystarczyło jedno ognisko choroby, by zapadła decyzja o likwidacji całych stad. Na drogach pojawiły się barykady z traktorów, palone bele słomy, wysypywany obornik przed budynkami administracji. Dochodziło do starć z policją, użycia gazu łzawiącego i brutalnych interwencji. Protestujący nie kryją wściekłości. Czują się potraktowani jak problem, a nie jak fundament bezpieczeństwa żywnościowego kraju. Francuscy hodowcy podkreślają, że choroba nie stanowi zagrożenia dla ludzi, a mimo to zastosowano najbardziej radykalne możliwe środki. Ich zdaniem zamiast natychmiastowego wybijania stad należało postawić na szczepienia i izolację chorych zwierząt. Wielu rolników zostało z dnia na dzień bez zwierząt, bez produkcji i bez perspektyw, a zapowiadane odszkodowania nie są w stanie zrekompensować realnych strat ani psychicznego ciężaru likwidacji gospodarstw. Ten gniew szybko połączył się z innym, jeszcze większym lękiem – umową handlową Unia-Mercosur. Na francuskich protestach coraz częściej słychać hasła przeciwko importowi taniej wołowiny z Ameryki Południowej. Rolnicy pytają, dlaczego od nich wymaga się coraz bardziej restrykcyjnych norm, a jednocześnie Unia chce otworzyć rynek na produkty wytwarzane według znacznie niższych standardów. W ich oczach masowy ubój bydła i planowane otwarcie rynku to elementy tej samej polityki, która osłabia europejską produkcję. Podobne nastroje narastają w Niemczech. Tamtejsi rolnicy i największe związki zawodowe otwarcie sprzeciwiają się umowie z Mercosurem i postawili rządowi ultimatum.
Ostrzegają, że jeśli Berlin poprze porozumienie bez realnych zabezpieczeń dla rolnictwa, kraj czeka fala protestów na niespotykaną skalę. Niemieccy producenci żywności mówią wprost o zagrożeniu dla tysięcy gospodarstw rodzinnych. Obawiają się zalewu taniego mięsa i produktów rolnych, które nie spełniają unijnych norm środowiskowych i dobrostanowych, a mimo to będą konkurować ceną na wspólnym rynku. Rolnicy w Niemczech podnoszą argument, że nie da się jednocześnie narzucać europejskim producentom kosztownych wymogów klimatycznych i środowiskowych oraz otwierać rynku na import z krajów, gdzie takich ograniczeń praktycznie nie ma. W ich opinii to prosta droga do bankructw, spadku opłacalności i likwidacji produkcji rolnej w Europie. Zapowiadają, że jeśli ich głos zostanie zignorowany, blokady dróg, urzędów i infrastruktury staną się codziennością. Francja i Niemcy pokazują dziś ten sam obraz. Rolnicy czują się osaczeni przez decyzje administracyjne, politykę handlową i brak realnego dialogu. Coraz częściej mówią, że Unia Europejska traktuje ich jak koszt, a nie jak strategiczny sektor. Protesty nie dotyczą już tylko pieniędzy, dopłat czy pojedynczych regulacji. Dotykają fundamentalnego pytania o to, czy Europa chce jeszcze produkować własną żywność, czy woli ją importować kosztem własnych rolników. To nie jest chwilowy wybuch emocji. To narastający bunt, który łączy różne kraje i różne branże rolnictwa. Rolnicy jasno sygnalizują, że bez zmiany kursu polityki sanitarnej i handlowej konflikt będzie się pogłębiał. Dla nich stawka jest najwyższa z możliwych. Przetrwanie gospodarstw, bezpieczeństwo żywnościowe i przyszłość europejskiej wsi. Jeśli ten głos nadal będzie ignorowany, protesty mogą stać się nową, stałą rzeczywistością na ulicach Europy. Rolnik nieprofesjonalny został oszukany przez spółkę Skarbu Państwa i ma duży problem ze znalezieniem rynku zbytu.
Prowadzisz tą uprawę dwa lata, ponieważ tyle trwa cykl produkcyjny nasion buraka pastewnego, zresztą nie tylko buraka pastewnego, wielu roślin pastewnych, korzeniowych i tak dalej. Długa historia, ale burak pastewny na nasiona prowadzi się w taki sposób, że pierwszego roku się bardzo gęsto się go sieje, następnie się go kopie, następnie w drugim roku się go wysadza, potem wyrastają kwiatostany, kosi się, suszy, czyści materiał i słuchajcie, po tych dwóch latach Małopolska Hodowla Roślin stwierdza, że materiału nie odbierze. Dlaczego? Bo im się sytuacja rynkowa zmieniła, bo wojna na Ukrainie. Szybko to odkryli, nie? Małopolska Hodowla Roślin należąca do Krajowej Grupy Spożywczej w d***a umowy, które podpisała z rolnikami. A nie, przepraszam, pardon, pardon, przepraszam. Chcą im dać dwa złote albo barter po cztery. Więc ani w jednym, ani w drugim przypadku nawet koszty produkcji im się nie zwrócą. Zajebisty interes, nie? Z polską firmą. I teraz ty jako rolnik, albo szary po prostu obywatel, nie możesz zerwać umowy kontraktacyjnej bądź zmienić jej warunków z tego względu, że ci się sytuacja na rynku zmieniła, ale firma Polska spółka? Może. A co tam? Yy, dodam, że gra warta jest towaru za ponad sześć milionów złotych. I problem rozsiał się po całej Polsce. Teraz sytuacja wygląda następująco. Prowadzisz uprawę przez dwa lata, masz towar, którego nie masz sprzedanego, masz zobowiązania, masz kredyty, nie masz za co ich spłacić, ponieważ nie możesz sprzedać towaru, możesz sprzedać go za bezcen poniżej kosztów produkcji. I dodatkowo jest jeszcze taka sytuacja, że bardzo dużo plantatorów prowadzi tą uprawę po raz kolejny, więc teraz w tym roku ma kolejny cykl produkcyjny, czyli ma zebrane małe buraczki po to, żeby nasadzić je w przyszłym roku. I oni już nie wiedzą, co się będzie działo za rok, mimo podpisania umów.
Damian Murawiec się mocno sprzeciwia takim ruchom przez spółki Skarbu Państwa.
Dzisiaj temat rolników, którzy dla małopolskiej hodowli roślin uprawiali buraki pastewne z przeznaczeniem na nasiona, mają ogromny problem, gdyż wyprodukowali te nasiona, natomiast ta państwowa spółka nie chce zgodnie z umową tych nasion od rolników odebrać. Mieli w umowach zagwarantowaną cenę dziewięć złotych za kilogram, natomiast propozycja spółki jest taka, że mogą obecnie otrzymać dwa złote za kilogram nasion lub po prostu niech się ubiegają o odszkodowanie, które, które jest zapisane w umowie na poziomie złoty osiemdziesiąt, co oczywiście te stawki w żadnym stopniu nie rekompensują poniesionych nakładów przez tych rolników. Przecież to są dwa lata uprawy. Najpierw trzeba uprawić tego buraka z przeznaczeniem na korzeń, wykopać go, złożyć w kopcu, następnego roku ręcznie wysadzić i dopiero można pozyskiwać nasiona. Bardzo bulwersuje fakt, że jest to polska spółka, spółka Skarbu Państwa, która w taki sposób traktuje polskiego rolnika.
Michał Kołodziejczak w swoich ostatnich wypowiedziach ostro i bez ogródek odniósł się do trwających protestów rolników, wywołując duże poruszenie w środowisku wiejskim. Poseł Koalicji Obywatelskiej i były wiceminister rolnictwa, sam podkreślający, że jest czynnym rolnikiem, postawił tezę, że część protestów przestała dziś pełnić konstruktywną rolę, a zaczęła zamieniać się w permanentny strach przed zmianami i cofanie się myśleniem do przeszłości. Kołodziejczak zaznaczał, że popierał protesty wtedy, gdy miały one realny sens i prowadziły do konkretnych decyzji politycznych. Przypominał okres, gdy jako wiceminister rolnictwa prowadził rozmowy z premierem, Kancelarią Prezesa Rady Ministrów i Ministerstwem Finansów, które zakończyły się wypłatą dwóch i pół miliarda złotych dopłat do zboża. Jak mówił, była to ostatnia tak duża pula środków wywalczona dla rolników w czasie realnego kryzysu, który sam doskonale pamięta.
Jego zdaniem tamten moment pokazywał, że protest może być narzędziem skutecznym, jeśli prowadzi do rozwiązań, a nie jedynie do eskalowania emocji. W jego ocenie dziś sytuacja wygląda inaczej.
Ja chcę tylko jasno powiedzieć, że dzisiaj czas narzekania, marudzenia musi się skończyć i
Tak, omu... Mhm.
Aż przyjdzie Mercosur i nas załatwi, co sam pan przyzna.
trzeba, uś- i trzeba usiąść do stołu i ustalić. Dobra, nastawiamy się na produkcję tego, tego, tego. Tutaj przyjmujemy pewną strategię państwa i namawiałem na takie działanie, namawiałem na takie...
To jeszcze dopytam pana, kto by miał do tego stołu usiąść, bo ja sobie przypominam ostatni protest rolników w Warszawie. No pan premier nie wyszedł do rolników, sceny dantejskie wręcz obserwowaliśmy w Warszawie, kiedy rolnicy byli atakowani przez
A
No, bito
policję.
ile razy premier Morawiecki wyszedł do rolników?
ludzi.
Och, no.
A kiedy, a kiedy miał, a kiedy były takie, takie duże...
Ja pamiętam, jak premier Morawiecki kiedyś na P
No ale
No ale to panie
E
panie pośle, błagam,
pośle, to jest takie
umówił, że...
no nie,
odpowiadanie <laughs>
No tak,
skala tych,
pytaniem na pytanie.
bo spójrz...
skala tych protestów była inna, no jednak, no
Mhm.
Jaka inna?
bądźmy
Jak pamiętacie
No nie, no to jest...
obiektywni, no była, no.
protesty piątki i wtedy też nie wyszedł.
Ale panie, panie pośle, ja sobie też przypominam protesty rolników wtedy, kiedy te rzeczywiście towary ukraińskie zalewały. I minister Telus był wówczas ministrem rolnictwa. Oni cały czas jeździli.
Nie, nie, wcześniej.
A,
Jeszcze wcześniej.
Wcześniej było.
no dobrze, ja rozumiem wcześniej, ale mówię o wychodzeniu do ludzi.
Wcześniej.
Cały czas jeździli na granicę, cały czas, rzeczywiście.
Ja, nie, nie, nie. Ja wtedy stałem.
Minister Ardanowski nie rozmawiał z rolnikami.
Minister, minister Telus również jeździł na granicę.
No, no, a właśnie, widzi pani, minister, minister.
Pamięta pan tamten czas? Mhm.
Premier ma swojego ministra w
No dobrze, ale
To niech jeździ minister.
tym temacie.
Dobrze, niech pan premier jedzie do Sopotu, z asystentką przejdzie się po plaży, nie ma z żoną, okej, ale tak, no to też prawda.
obojętnie. Akurat ten protest był pod K P R M-em, dlatego pytam o ta, pana premiera, tak.
Ja byłem wiele razy prote- z protestem pod K P R M-em.
A ktoś powie minister.
Nigdy nie wyszedł premier. Nigdy.
Mhm.
A tych protestów było co najmniej kilka. I były takie, gdzie było...
No dobrze, ale to powiedzmy, że nawet załóżmy, że tak
Dobrze, ale
No ale dlaczego chcecie uciekać od tego, co było?
było, ale pan, ale...
nie, wręcz przeciwnie, zostajemy przy tym.
<laughs> Nie, to też, ale panie...
Kołodziejczak mówił wprost, że część protestów zaczyna przeradzać się w ciągłe narzekanie i strach przed jakimikolwiek zmianami. Podkreślał, że polityka i wybory nie mogą być wehikułem do przeszłości, a rolnictwo, tak jak inne branże, musi mierzyć się z nowymi realiami gospodarczymi i rynkowymi. W jego wypowiedziach wyraźnie wybrzmiewał apel o odejście od mentalności defensywnej i skupionej wyłącznie na obronie status quo. Kołodziejczak zwracał uwagę, że jeśli rolnicy nie będą chcieli brać udziału w procesach, które mają ich pchać do przodu, a zamiast tego będą reagować wyłącznie lękiem przed zmianami i aspiracjami rozwojowymi, to wizerunek całego środowiska będzie się dalej pogarszał. W tym kontekście porównał sytuację rolników do innych grup zawodowych, wskazując, że zmiany polityczne i rynkowe wymuszają dostosowanie się, a nie trwanie w poczuciu bezsilności. Jak podkreślał, sam również prowadzi gospodarstwo i doskonale zna realia pracy na wsi, dlatego jego zdaniem praca w rolnictwie musi być zorganizowana tak, aby się po prostu opłacała.
W rolnictwie jest jedna odpowiedź.
Zostaj.
Albo pójdziemy do przodu i będziemy się rozwijać, Albo, będzie, albo umrzemy, yy, mówiąc, że jest problem, jest niedobrze.
No. A druga strona powie, albo przyjmiemy, albo przyjmiemy Mercosur i pozwolimy Ukraińcom wrzucać, co się da,
I mówię to jako rolnik.
Dobrze, to ja jeszcze tylko dopytam.
albo zginiemy.
Przepraszam,
To taka sama
Tak.
bo tak się tak właśnie tutaj się tak zamieszanie zrobiło.
sytuacja. I tu zostajemy.
Panie, panie pośle, panie ministrze, co się stało, że, że jednak e, zakończył pan swoją przygodę w ministerstwie latem tego roku?
Za dużo pisał pan do Heni Kloski, niech się pan przyzna. Pisł.
Akurat e, te dokumenty, to, akurat te dokumenty to były kierowane na ministra Motyka,
I ja nie żartowałem teraz. A wtedy na Motyka.
Aha, okej.
bo on, on, on się tym zajmował, tak?
Ale to był rzeczywiście jakiś problem, jakiś konflikt?
Przecież... Wie pani, jeżeli namawiałem ministra Siekierskiego właśnie do takich działań, żeby ustalić to, w jaki sposób będziemy się rozwijać, a nie tylko reagować na pożary.
Czy nie miał pan zbyt dobrych relacji, tak, z ministrem Siekierskim?
Ministerstwo, Ministerstwo Rolnictwa, nie mieszajmy relacji y, osobistych jakichś z tym,
Nie, one są ważne, panie. Pan,
No w
z tym czy,
pan poseł to dobrze wie.
polityce one są ważne.
mini, czy, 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 czy minister y, widzi realnie problemy, które są, bo wiecie, żadne ministerstwo, a tym bardziej Ministerstwo Rolnictwa nie może być, nie może przypominać a, a, ani polityka straży, Ochotniczej Straży Pożarnej. Tam jest pożar, tam jedziemy, tam zawyją, tam jedziemy. No ja chciałem, żebyśmy przyjęli strategię, która będzie skupiała w sobie te obszary, na które stawiamy, na które rozwijamy, na które kierujemy środki.
Dobrze, okej, tak.
Także i mówiłem to też z perspektywy z jednej strony polityka, który widzi zagrożenia, a z drugiej strony rolnika, czyli ten, który widzi potrzeby, realne potrzeby polskiej wsi.
No i zrezygnowali z pana, tak? Jak, jak to ująć?
Złożyłem rezygnację, gdzie jasno napisałem w rezygnacji, że są jasne powody, dlaczego rezygnuję.
Mhm.
Były wiceminister rolnictwa zwrócił też uwagę na strukturalny problem polskiego rolnictwa. W jego ocenie sektor ten przez lata opierał się głównie na jednej nodze. Rolnicy bardzo dobrze wykorzystali wejście Polski do Unii Europejskiej, inwestując w nowoczesny sprzęt i rozwijając gospodarstwa, które dziś należą do najlepiej wyposażonych w całej Unii. Jednocześnie, jak mówił, zabrakło budowy silnych marek i brandów z realną wartością dodaną, które pozwalałyby lepiej zarabiać na produkcji rolnej.
Na umowy międzynarodowe i handlowe, jeżeli nie da się ich zablokować, a nie da się, bo świat idzie do przodu, nie da się odłączyć od
No.
Co to znaczy, że się nie da?
świata.
Znaczy no...
Chwila, nie da się zrobić dzisiaj tak, że się odłączymy od całego świata. Jedyną odpowiedzią, jedyną odpowiedzią jest nie tylko mówienie, że mamy dobrą żywność, ale jasne pokazywanie, jakie to są marki, tak żeby te marki na całym świecie mogły konkurować.
Mhm.
I jest w Polsce bardzo dobry przykład tego, panie redaktorze, bardzo dobry przykład mamy w Polsce marki jednej mleczarskiej.
Okej. Pełna zgoda, no.
Jest to spółdzielnia mleczarska Piątnica, która kupuje mleko najdrożej.
Mhm. No jest, tak.
Dlaczego?
Bo stworzyła sobie markę i to oni są pożądani, ale no to, no to chwila, no to odpowiedzią będzie to, ja nie dam się wkręcić w biadolenie rolnika, w to biadolenie.
Pełna zgoda. Nie, nie, ale panie, panie pośle, ja się zgadzam. Zgadzam.
No ale tutaj chyba jednak
I
Ale panie pośle, gdyby, ale poczekajcie.
wielu, wielu rolnikom, pan mówiąc kolokwialnie, podpadnie, bo naprawdę ludzie są w dramatycznych sytuacjach i jak pan powie tutaj, że
Panie pośle, panie pośle,
ja bym prosił jakieś konkrety.
to jest tylko...
no
No panie, no
Konkret.
dziesiątki opisywane, pokazywane przez
na, na mnóstwo na naszej, na naszej
Ja, nie,
media,
antenie.
ja teraz nie będę wykonywał roboty jakiejś politycznej, tylko mnie
Mhm.
ale nawet telewizja T V N dwadzieścia cztery jeździła w takie miejsca, pokazywała.
bardzo irytuje psucie wizerunku rolnika.
No jedyna telewizja, pożal się Boże, kiedyś publiczna,
Nasza telewizja pokazywała przecież
Ale ja, ja tego nie neguję, proszę państwa, tylko ja mówię o tym,
mówiła, że rolnikom jest cudownie.
mhm.
w jaki sposób so, sobie z tym poradzić.
Ale panie pośle, momencik.
I, I tutaj musimy sobie poradzić w jasny sposób, żeby to...
To... Ale my szanujemy pana zdanie, budujmy marki własne. To jest oczywiste.
Jakie ma marki, nie marki własne, marki własne supermarketów akurat są, bo, bo, bo z tym się kojarzą marki własne, z supermarketem.
No własne, no. No własne, no. No własne, no żeby, nie wiem, tych piątnic było, nie wiem, sto. Chodzi tylko nam o coś innego.
Tak. I to jest rozwiązanie problemu.
Panie pośle, gdyby tu przyszedł przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, tutaj do tej firmy przychodzą i
Mhm.
Tak.
powiedział, że ma dość biadolenia, e, przepraszam, nie rolników, tylko górników, albo przedstawicieli e, e, przewozów samochodów, służby zdrowia, to byśmy mu powiedzieli, szanowny panie pośle, nie, nie damy się wkręcić z kolei my
Służbę zdrowia chociażby, o.
Mhm.
przy pokazaniu Polaka, który jak biadoli, to to jest, nie wiem, albo złodziej, albo nieudacznik, albo, albo ktoś bez pomysłu. Ludzie bardzo ciężko pracują. Sam pan to powiedział. Zainwestowali ogromne pieniądze.
Tak.
Boją się Mercosuru, boją się kontyngentów,
Konkurencji z Ukrainy, która przecież
Ja, ja nie mówię,
kontyngentów ukraińskich i nie
cały czas jest.
drodzy,
każdy ma tyle pomysłu, żeby stworzyć super nalepkę, podbić media społecznościowe i tak zacząć wielką firmę.
Ale też środków, żeby stworzyć markę własną.
No wie pan, że to trwa. Piątnica też nie wyrosła z niczego, trochę to trwało, prawda?
ale wyrosła, no i, i
Akurat wie.
No ale to jest jedna, jedna, jedna firma.
teraz, i teraz, i teraz, ale nie możemy stać na jednej firmie.
Pan sam wie, że na rozkręcenie takiego biznesu potrzeba ogro- ogromnych środków.
Rolnicy mocno zareagowali na słowa byłego wiceministra rolnictwa.
Wczoraj to co powiedział były wiceminister rolnictwa, A K A Kapuściany Głąb, Michałek. To było chyba jakieś nieporozumienie, co Michałku? Co zrobiłeś, jak byłeś wiceministrem rolnictwa? Nic. Rolnicy biadolą. Grecy biadolą, Francuzi biadolą. Ty udajesz, że nie widzisz, że nie słyszysz. Zacznijcie działać, głąby kapuściane. Pozdro!
Daj znać w komentarzu, co uważasz o buncie rolników w całej Europie. Czy znowu będziemy mieli do czynienia z ostrymi zimowymi protestami?